Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Brogex, a to jest kolejny odcinek z Don't Starve. I właśnie pomyślmy, co możemy zrobić w tym odcinku. Hmm, może pójdziemy sobie tutaj i spróbujemy te groby porozkopywać, tak myślę, że to będzie całkiem dobry pomysł. A nie, przecież ja w ostatnim odcinku powiedziałem, że w tym będziemy polować na koelefanta. I tak właśnie zrobimy. Ubierz, weźmy sobie wszystko, co mamy. Tutaj, jeżeli by zaszła taka potrzeba, mogę sobie zrobić jeszcze dużo rzeczy z tych, które mam w ekwipunku. O, jest już suspi- Suspicious Dirt Pie, które nas prowadzi w tą stronę. O, widzę, że się odrodził nowy ptaszor. Niech spierdziela mi stąd. O, widzę, że zasnął, świetnie. Chyba w tą stronę mi prowadziły dalej tropy. Więc... O, tu są. W ogóle to akurat chyba tak właśnie znajdę koelefanta i będę musiał... I będę musiał rozpalać sobie ognisko. Dobra, nieważne, na razie biegnijmy dalej. Mam chyba taką malutką obramóweczkę światła wokół mnie. Wait, gdzie są tropy? W którą stronę nas prowadzą dokładnie? Tutaj chyba na dół, jeżeli dobrze widzę. O, tak, tutaj. O, no dawaj, dawaj. I teraz gdzie? Tam. Przy grobach gdzieś tu będą. Yy, yy, o, tu są. O, tu jest jeszcze grób do wykopania, którego nie wykopałem. A nie mam łopaty, więc muszę ją zrobić. No, rób, rób. Łopatę, ubierz tą łopatę i kopiemy ten grób. Co tam mi wypadło? Nie wiem, ale muszę sobie... O, gem, świetnie. Może być całkiem fajnie. To mnie prowadzi dalej na dół, więc biegnę dalej na dół. Pyk. Tu gdzieś powinny być... No, są tropy. Gdzie dalej? Tutaj w lewo. Mm, o, są tutaj. I teraz pewnie w górę, co? No, w górę, w górę. Tylko że gdzie w górę? Gdzie to mnie dokładnie prowadzi? A, prosto w górę. Źle zauważyłem. <laughs> Nieważne. Gnijmy dalej w górę. No, są tutaj, świetnie. Weźmy może już spirka. Okej. Dalej w górę. Okej. Kolejne. Kolejne tropy. Tropimy z dużego zwierza. Coś czuję. Mhm. Berilsy, które sobie zjem, bo nie wziąłem. Czy zgubił trop? Chyba zgubiłem trop.
Gdzie były ostatnie tropy? Tutaj. A, i one mi każą iść w górę, a ja tam w prawo pobiegłem. Gdzieś tu powinny być tropy kolejne. Patrzę, patrzę, a nie widzę. A, tu są, dobra. Nie było ich... O, już są blisko. Już jest blisko mój przeciwnik. I dalej nie wiem, gdzie miałem iść. O, tu jest. O? O? No chyba cię nie pokonam, przyjacielu. Teraz, więc będę musiał tutaj sobie ognisko zaspalić, tak myślę. I w ciągu dnia będę chciał cię zniszczyć. Zbieram sobie jakieś kamienie, to... O, zaśnij, zaśnij. Cześć. A w ogóle to ciebie będzie ciężko pokonać, bo ty chyba uciekasz, z tego co ja dobrze pamiętam. Mhm, to połóżmy tutaj. Mam spirka w ręce. No patrzcie, że jak ucieka. Chodź, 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 chodź. Albo zaśnij tam. Idź spać, dobra, śpi. O, ubierz sobie tego. Nie trafię mnie. Muszę mieć dużo mięska. Dobra. Temperaturę mam. No. Atakuj mnie. Wow. O fuck, jest ciężko. Skończyło mi się. Uuu, fight. Jak to zrobić? Dwie liny, no to nie zrobię dwóch lin niestety. Dawaj. No, dobra, udało się. Hu, hu, hu. Nigdy więcej nie wybierać na atak, jeżeli nie będziemy mieli logzuta dobrego. Ale mam troszkę mięska i, i to tyle fajnego, bo mi się rozwaliło. Rozwil-, rozwalił logzut, niestety. I bardzo H P na tym moje ucierpiało. Dobra, połóżmy to jeszcze tutaj na chwilę. No, połóż, połóż, połóż. Skoro mam dwie siekierki, to może zetnę coś. A, zapomniałem, że to już tak nie działa. O, cześć, teraz się wystraszyłem, że to znowu jakiś potwór. Dobra, wykopmy to, weźmy te trzy drewienka. No, wiesz, wiesz. Świetliki niestety nic z nimi nie zrobimy. Jeszcze to drzewko. It's so dark. O, tu już pewnie by mnie atakował, co? Ziomel. Ziombel. Może jedno, jakbyśmy dołożyli, to bym dostał światło tutaj. No i świetnie. No, znowu zapomniałem, że to tak nie działa. Ale mi strasznie spada sanity. W zastraszającym tempie. Dobra, szychę możemy dodać do ognia. Pyk. Bierzemy to. O, już mamy małą brudkę, świetnie. Kupę jeszcze koło elefant zostawił. To ci dzięki. To ci dzięki ko L F. Ko L F-uś. <laughs> Dobra, idziemy troszkę sobie H P odnowimy.
Co tu jest? O, świnka się bije z ptaszorem. Ja nie mam logzuta, nie, nie będę z- uczestniczył niestety w tej walce. O, ta walka była nierówna. Ale mięsko się przyda. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Chociaż mam niby to zamrażanie, mógłbym go użyć, dobry jestem. Dobra, nieważne. Nieważne. Weź mi tutaj hitstone'a odłóż. Lecimy już do bazy. Kupa do skrzyni. Nasionka zjem, bo mogę. <laughs> Resztę spróbujemy stegować. Stegować, czyli usmażyć. Pyk, i raz, dwa. I raz, dwa. I raz, dwa. O! A tu już były... A, nie. I raz, dwa, dobra. I teraz tak, weźmy to. Weźmy to i cook. O nie, to było złe. Nie, nie, nie. I mi się nie zrobi dobre mięsko. Tylko mi się zrobi takie beznadziejne. Za bullshit. To powinienem mieć gdzieś dużo tego. Dużo... Jest kupa w ogóle. O nie, zrobiło mi się dobrze. A, to bajka. To weźmy to. I jeszcze mam coś tutaj takiego do jedzonka? Nie mam chyba. Tej świnki chyba nie będę mógł smażyć, nieważne. To zjedzmy. To powinno być do leczenia. Jest. Raz, dwa. No, to też użyjmy. Dobra. Berilsy. No to sieknijmy je tutaj. O, ptaszor się złapał. Hmm. Fajnie, tylko że troszkę miejsca nie mam. To odłóżmy. To powiedzmy, że odłożę. O! Zaraz pewnie będę zamarzał, dlatego sobie zapalę ogień. Chester wrócił, cześć. O! Ścięło, dobra. Trapik dalej niech tutaj leży. Ja tak, tego bym chciał sobie zamordować, tego... O, ze trzy. Albo jeszcze jednego. Nie, dobra, styknie chyba. Bo tutaj właśnie będzie mi tylko jeden wymagany, a tutaj dwa i... Świetnie. Dobra, trafiłem. O, jeszcze tu kupa jest też. Nie tu. Do tej skrzyni odłóż kupę. Tu mam wszystko, tu mam wszystko. Aha, jeszcze logzuta, ale nie mam trawy nigdzie. Świetnie, nie mam nigdzie trawy. Będę musiał skoczyć i troszkę trawy pozdobywać. Dobra, bierzemy hitstone'a, bierzemy to i lecimy do... O, tu się zrobiły meatballs, a to je wezmę ze sobą, jak już się zrobiły, to weźmy tego hitstone'a tutaj biegusiem. Yy, tutaj jest trawy troszkę, to zgarniemy ją przy okazji, może jakieś króliczki się nowe upolowały.
Myślę, czy by jeszcze w tą zimę nie spróbować zrobić wyprawy na Maktuska. Są tam jakieś świnki? Gdzieś tutaj koło... Ma- Gdzie jest w ogóle Maktusk? Tu są... Tutaj jest jedna świnka. A Maktusk był... A Maktusk był... O, tu jest Maktusk. Mam tu, są tu jakieś domki świnek gdzieś dookoła? Bo nie ma groby, groby. Tu są jakieś domki świnek. Chciałbym się tutaj rozlokować, wziąć te domki świnek i z samego rana. Bo tu jest też jakiś domek i z samego rana tam wbić. No to może zrobimy to w kolejnym odcinku. Aha. Jeszcze jedno. Jedziemy raz, dwa, trzy. A trzy po to, żeby zrobić sobie tak, jednego logsuta i jeszcze spirka bym sobie chciał zrobić od razu jednego. Bo już... A ten ma sześćdziesiąt procent, ja myślałem, że ma dwadzieścia procent. No to świetnie, świetnie Paweł. Świetnie Brogex, świetnie wszyscy. Świetnie Chester, ty też. Z trapika weźmę. Mm, gdzie tu są jeszcze trapy? Tu jest jeden u dołu, ale on chyba był pusty, co? A no, no jest tam dalej, ale też jest pusty. Więc o, tu jest jakiś pełny trapik i tam u góry też, też jest jeden pełny. No, połóż tego trapa. Tu jest jeszcze jeden pełny. No świetnie, wystarczy nam na razie tyle królisiów. Pyk. Chodź Chester, masz, masz i masz. Świetnie. Noś te króliczki w sobie. W ogóle ma taką japaję, że jest odpowiedni dla noszenia króliczków właśnie akurat. Hmm, przydałoby się, żeby już nastało lato i zgarnąłbym sobie stamtąd te króliczki, znaczy yy, tą trawkę tam ode mnie, z mojej faremki trawy. Ale weźmy sobie może kwiatki jakieś. Kurczę, strasznie gearsy potrzebuję. Co tutaj? Tutaj nie odkryłem jeszcze części tej mapy, więc ją teraz odkryjemy przynajmniej po części. <laughs> O, jest tutaj dużo kwiatków, marchewki, aha, ha. Burżuazja, burżuazja. O, cześć. Indoor, indoor, indoor. Pokaż rogi, dam ci sera na pierogi. Dobra, <laughs> ważne. Zgarnijmy. Yy, aha, tutaj trzeba iść dołem. Zgarnijmy jeszcze tą trawę. Skoro już tu jestem. O, trawa jest bardzo potrzebna. Oho, ho. Od razu jeszcze możemy to zgarnąć. Papierusik. Nasz miły. Jezior. Czy wy też słyszeliście ten dźwięk? Taki dźwięk grozy? Bo ja go słyszałem. Dobra. Patyczki. No dobra, patyczki też zgarniemy. Bo czemu nie? Zjedzmy te marcheweczki, zjedzmy to. Tutaj grzyb, ale grzyb niech sobie leży dalej. Na razie jakoś temperatura nie sprzyja mojemu Mojemu rozpaleniu ogniska, więc po prostu zrobię torcza i biegnę dalej. Przynajmniej na razie. I też tutaj ciężko by było jakieś ognisko rozpalić, bo jest pełno drzew i one by się zaraz, kurde, zajarały. Potrzebuję jakiejś wolnej, wolnej przestrzeni. O, tam może w, koło tych domek świnek. Nawet nie będę ich niszczył, niech sobie leżą. O, no nie, no to są te pająki. Paskudno. I groby. O nie, no fuck, ile ich tu jest. Mam nadzieję, że się nie zrobi żadna jakieś Spider Queen. No tutaj będę chyba mógł sobie rozpalić ogień. Co? To siekajmy do ognia. I założymy sobie to i to. Albo... Nie wiem, dobra, będzie. Niech ginie. Mm-hmm. O, tego chciałem sobie założyć, ale już. No nie! Co za fight łapa. O, weźmy ten... O coś. To znaczy ten popiół. Dobra. Tu możemy sobie jeszcze wziąć kijki. No tutaj widzimy, że jest zaraz grób i to niewykopany. Nie mogę niestety tego podpalić. Więc się wrócę do mojego obozu. Rzucę sobie tutaj heatstone'a, może się troszkę podgrzeje, bo już jest całkiem zamarznięty. Ściągnę moje Buffalo Hat. Dołożyłbym do ognia, ale nie mam z czym. Kończy mi się troszkę drewno, będę musiał zgarnąć nowe. Ja mam czterdzieści stopni. Chodź, chodź. O, po co mi ten torch się pali? No nie wiem, to już go spalę. Heatstone widzę też już mi się nagrzewa powoli. No, pochodnia się skończyła. A ja bym sobie chciał tak. W ogóle mam dwie siekiery i dwa spiry. Świetnie. Dobre gospodarowanie miejscem, Brogex. Good job. Dobra, bierzmy to, bierzmy to. Bierzmy łopatę do ręki i lecimy ten grób wykopać. A. No kop, kop. Więcej gemów. Spalony las. Ciekawe, co tu się stało. Jest prawdopodobne, że to ja spaliłem i nawet o tym nie pamiętam, ale... O, to też jest niewykopane, widzę. O, guziczki. Mhm. No dobra, nie wiem, lecimy na dół. Przydałyby się te kwiatki pozbierać jeszcze po drodze. A, to tu pozbieram. Dobra, lecimy w lewo, w prawo.
Wsch- na wschodni, na południowy wschód. O, tam się świnka bije. Mogłem jej dać niby tego Monster Meata, żeby za... O, o, o. Tutaj nie wiem, czy podchodzi, czy... Mam nadzieję, że się nie zrobi Spider Queen. Nie, dobra. Możemy lecieć już dalej w górę. O, tu jest, widzę, jakiś pajączek, którego sobie zaraz zjemy. Hehe. Cześć, cześć. Masz tutaj to weź, to weź, korek możesz wziąć. Patyczki, o. O, nawet to mi oddaj, a weź to. Świetnie. Heatstone też tutaj możemy odłożyć. To możemy zjeść. O, to możemy wykopać, tylko potrzebuję łopaty. Czerwony gem, świetnie. Ale nadal nie to, czego chcę. Chodź tutaj, świniaczu, będziesz mi pomagał. Masz, masz mięso. You love friends? No to chodź. Chodź tutaj w górę. Tutaj widzę jeszcze jest tam jakiś... Jakiś, jakiś grobik do wykopania, ale tutaj jeszcze pędzimy prosto na kolejny... O! Life Giving Amulet już drugi. A niech będzie sobie. Chodź, świniaczu, biegiem dalej. O! Głowa merma. Ło, ło, ło. Ło, wy, moich przyjaciół bijecie. Chodźcie tu, chodźcie. Chodźcie tu, chodź. No to dobra, to ja biję to. Gincie. Bierz to, bierz to najpierw. No i teraz jeszcze to rozwalmy. O, pięć monster meatów, świetnie. O, no i świetnie. I pajęczynki mamy też. Ha, ha, ha. Burżuazja. Chciałbym to odłożyć. To też bym tam chciał odłożyć. Gem też. Powiedzmy, że to też. I to pozbierać. Dobra. O, idą te. Idą psy. Ale spokojnie, z psami sobie powinniśmy łatwo dać radę. O ile oczywiście... A, to była skała, to nie był grób. O ile oczywiście świnki mi pomogą, chociaż nie jestem tego za bardzo pewny. No, przydałoby się coś zjeść, może jakiegoś monster. E, znaczy meatballsa. E, mam tutaj jeszcze to, ale nie wiem, czy to zdo zdołam rozwalić. O, nie zdołałem niestety. Co za... Co za skurwibąki. Mam, mam naliny może? Nie mam niestety. <laughs> Ich. Zabierz, ubierz mi to, ubierz mi to. Jedziemy ich. Spierdzielaj.
Giń, kurde. No i świetnie. Monster mitów więcej. Ha. Burżuazja. Tylko szkoda, że nie mam więcej grobów. <laughs> Może przebiegnijmy jeszcze tak środkiem, to jakieś groby nam się napatoczą. Te cheersy potrzebuję. Kurcze. Kurcze, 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 kurcze. Mogłyby mi już wypaść, a nie tak. Źle mnie traktują. O, cześć pajączku. Ale i tak uważam tą wyprawę raczej za, za udaną. Parę fajnych rzeczy zdobyłem, także nie mogę narzekać. Nie mam prawa narzekać. Idę przez sam środek lasu. Gdybym był na miejscu Willa, to strasznie bym się... Ja się trochę cykam. <laughs> Will sobie tak biegnie. Ja się trochę cykam. No, kwiateczek, świetnie. Ale jeszcze Sanity nasze jest dalekie. No, nawet niedalekie. osiem kwiatków i będę miał już na full. O ile mi przez noc nie spadnie w zastraszającym tempie. O, jest grób. Miejmy nadzieję. Zawsze trzeba mieć nadzieję. No i co tam wypadło? Nightmare Fuel. A, nawet spoko. Nawet mi pasuje. Hmm, gdzie jest więcej grobów? Tutaj tak nie przeszedłem wszystkiego. Mogłem tutaj gdzieś tam bokiem spróbować przekraść się. Tutaj chyba byłem. Tutaj nie ogarnąłem tej środkowej części. Hmm. Hmm, tutaj muszę się też wybrać w najbliższym czasie. Szkoda, że tej lodóweczki nie mam, no ale <laughs> nie można mieć wszystkiego, jak to mówią. Może sobie ubierzmy spirka, żeby przypadkiem nie wykopać czy jakiejś z tych rzeczy. No to jest nasza pantera, która została zasypana przez śnieg. Pantera na, na... Oczywiście chodzi mi o układ ziemi. Ale osiem monster mitów to... To można z tego coś ciekawego czasem wykombinować. Hmm, tutaj w górę chyba raczej nic nie będzie. O, więcej króliczków. Ja zostawię je. Bo nie mam miejsca zbyt dużo. Mhm. Jakiś ząb też mi wypadł z potworka. Nie no. Będę musiał to przynajmniej teraz przesegregować. O, kończy mi się temperatura. To znaczy spada mi temperatura, nie kończy się. Ciekawe, czy zdążę, do, czy dobiegnę do bazy. O, mam jak coś na torcza jednego, to nie ma problema. cztery stopnie mam torf.
Sieknijmy tutaj. Okej. Pitstone'ika połóżmy obok tego. To odłóżmy tu. Mm. Mm, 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 mm. Może wezmę sobie i to. I na przykład to. I wezmę sobie na przykład to. Wezmę to jeszcze raz, tylko troszkę dalej, żebym sobie tego nie spalił przypadkiem. Dobra. I tego torcha na razie odrzucimy. Mam dwadzieścia popiołu. Świetnie. Aha. Chodź tutaj, Chester. Podejdź, podejdź. No stój, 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 wystarczy. Świetnie. Open Chester. I chciałem jeszcze skrzynię otworzyć i wkładajmy tutaj nasze króliczki. Dalej, tutaj są może gemy, tutaj są gemy. Żółty jest tutaj, znaczy czerwony. To jest dla mnie. Hmm, tutaj miałem pajęczynkę. Co jeszcze? To mogę tu chyba odłożyć. To wezmę ze sobą i gdzieś tutaj wsadzę. O, mam tylko jeden? Jak to? Powinienem mieć więcej. Mam trzy, świetnie, jeszcze jeden jest mi potrzebny. To też weźmy do siebie. Tak, tutaj. Co tu mogę odłożyć? Mm. Korki są. Gemy są tu. Y, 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 y. Popiół jest dla mnie. Mm, hmm, kupa, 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 kupa. Sorry z tą kupą, ale nic z nią nie zrobię. Spirek niech tutaj leży. Nightmare Fuel gdzieś tutaj miałem. O, jest tutaj. Różdżka nic, to nic. Weźmy może. Przy dwa te mięszka. A dobra, będę się... Trzy. Zaszaleję sobie. Haha. Okej, to tutaj mogę odłożyć. Widzę s-, chyba, chyba s-, bez problemu. Tu mi brakuje miejsca, więc to odłożę tu. I tak samo Life Giving Amulet drugi. Meatballsy są dla mnie, to jest dla mnie. To mogę sobie wyekwipować. Mm, tu drugi spirek, to bym sobie wyciągnął gdzieś tam. Mm. Dobra, i sześć. Aha, jeszcze jedno chciałem sprawdzić. Czy mam gdzieś może jakieś dodatkowe dodatkowe spider glandy, ale nie mam chyba żadnych, więc sobie zrobię jedynie cztery healing salwy. Ale to jest wystarczająca ilość, tak myślę. No i świetnie. <coughs> To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Tak myślę. Mam jeszcze jedne meatballsy, które sobie zjem. O, to jedno użyję. A na razie ja się z wami żegnam, także cześć!